Banki w ciągu najbliższych pięciu lat będą musiały konsekwentnie zmieniać swój model dystrybucji. Coraz więcej biznesu, coraz więcej ciężaru relacji będzie realizowane w kanałach zdalnych, w kanałach samoobsługowych, bankowości internetowej, bankowości mobilnej. No i w związku z tym wyzwanie dla tego, żeby user experience w tych kanałach samoobsługowych był coraz lepszy, jest, jest bardzo duże, bo bez za, zaopiekowania tego tematu nie da się zbudować skutecznej i dobrej relacji z klientem, więc dbałość o szczegóły w projektowaniu ekranów, w projektowaniu procesów, bankowości internetowej, mobilnej, w interakcjach z contact center jest tutaj, jest tutaj kluczowa. Bez tego jako bankowość nie osiągniemy tego naszego celu, czyli skutecznej konkurencji z fintechami, skutecznej konkurencji w świecie po P S D dwa. No ja myślę, że w przyszłości wygrają te platformy, te rozwiązania, które posiadają bardzo dużą ilość klientów, które posiadają bardzo dużą inter-, ilość interakcji, punktów styku. I bankowość dzisiaj ma dużą bazę klientów, którzy korzystają z usług. Natomiast w świecie po P S D dwa również inne, inne firmy, inne podmioty będą chciały skorzystać z tej możliwości i bankowość również, mi się wydaje, będzie mogła się otworzyć na, na ekosystemy, na oferowanie klientom różnych usług, które dzisiaj nie są w, po-, rozpoznawane czy traktowane jako coś, co mieści się w granicach tradycyjnej bankowości. Bank Zachodni W B K już od dawna na przykład swoim klientom oferuje w bankowości mobilnej sprzedaż biletów komunikacji miejskiej czy usługi parkowania i to jest kierunek takich codziennych potrzeb, które będziemy adresować w ramach naszych platform, żeby klienci jeszcze częściej z nami byli, codziennie się logowali, zaglądali, żebyśmy jeszcze mogli bardziej ich zadowolić w codziennych zadaniach. Bank Zachodni W B K będzie chciał rozwijać się w kierunku, można powiedzieć, banku digital z ludzką twarzą, czyli nowoczesnego banku, w którym wszystko można załat-, zrealizować zdalnie, bez wychodzenia z domu, w sposób łatwy i przyjemny. Natomiast nie chcemy jakby odchodzić od tego aspektu wsparcia naszych klientów doradztwem żywego człowieka i będziemy to realizować poprzez na przykład doradcę wideo w contact center, który będzie dostępny siedem na dwa, który już jest dostępny siedem na dwadzieścia cztery w bankowości mobilnej, internetowej. Można skorzystać z takiego kontaktu, który pomoże domknąć na przykład proces sprzedażowy lub zrealizować jakąś transakcję. Ale oczywiście też będziemy korzystać z naszej rozległej sieci oddziałów, gdzie mamy świetnie wyszkolonych doradców, którzy pomogą również na przykład aktywować bankowość mobilną i wyszkolą w bankowości elektronicznej. To jest bardzo ważny element naszej strategii, bo wiemy, że klienci, którzy są klientami omnikanałowymi albo klientami elektronicznymi, digitalowymi. To są najbardziej dla nas cenni klienci. Oni są najbardziej aktywni, robią najwięcej transakcji, więc będziemy bardzo konsekwentni w aktywowaniu na wszelkie sposoby naszych klientów do kanałów samoobsługowych zdalnych.